Witam wszystkich, z tej strony towarzysz Pablo, a to jest Amnesia Custom Stories, a dokładnie mapa Abduction. Nie wiem, abdukcja, obdukcja, abdukcja, nie wiem. Przestańcie do mnie pisać. Nie, żartuję sobie, dostaję powiadomienia. Eee, zmieniłem na język angielski, tak jak mówiliście, i zabieramy się, motherfucking, do startu otóż tej misji. Ta mapa została, jak widać, zrobiona przez Anxt. A N X T, man. Don't fuck with me. A więc zaczynamy kolejną część. Można powiedzieć, że już dwie amnezje przeszłem. Teraz trzecia. Zobaczycie, jak będę darł mordę. Ty kwiczę, jak dziewczynka. A moment. Zacnie widzę gówno. Zapewne mi coś wyleci, ale tym się... O! Zapewne mi coś wyleci, ale tym się nie przejmujemy. Krzesło! Co wy tutaj dla mnie macie? The Jesus Christus. Drzwi są zamknięte. Czy ktoś tutaj jest? Ależ w kurwę ciemno. Lecimy na down, downstairsy. Halo? Widzę, ładny obiadek mieliście. Też się mogę przyłączyć? Om nom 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 nom.
Uuu, herby. Ulrich von Jungingen. Ja. So fucking scary shit. Rozruba! Fuck. What the fuck? What the... Gdzie jest moje krzesło? Tekstury zjadły moje krzesło. I rzut za trzy. Hea! Jedziemy dalej. Zapewne teraz takie wprowadzenie, że niby nic nie ma, a jak mi zaraz coś wypierdoli, to wylecę z kapci. Już mi się to nie podoba. Cholerne światło. One minute break. Shit! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Już mi jebie na łeb pogoda. Słońce jest. Uuu. Weź wszystko, co chcesz. Weź to. Weź mąkę. Weź pyry. Weź mąkę. O ty kurwa! Zostaw mnie! Zbigniew!
Spierdalaj. Odejdź. On mnie zobaczy. On mnie zobaczy. On mnie nie widzi, nie? Ja pierdolę. O ty w chuj. Wiesz, że cię lubię. Wiesz, że cię lubię. Ale wiesz, że ja cię lubię. Wiesz, że ja cię lubię. Nie musisz mi tego robić. Ty wiesz, że ja cię lubię. Czy ja tu nie musiałem przychodzić? Chuj wie, co ja muszę zrobić. Ja son of a bitch! Oj, to był mój błąd. On już mnie widzi. On mnie zaraz pierdoli. Dajcie mi tabletki na uspokojenie! No mam przejebane, no mam przejebane! Ale masz sexy odbyt. Halo? Głupi debil, głupi debil, głupi debil, nie! Shit! Jeszcze jedno podejście. Mhm. Ta. Where the fuck am I? What? Zabrali mi wszystko pieniądze z renty! No właśnie pytam się. Dokładnie tak mówisz. Hola, I'm Lindsay Lohan. Motherfucker. U, u. This is a horrible place. I don't like it. Tu będzie dziura, ja wam to mówię.
Hu. Ja już widzę. Ja muszę tędy wyjść. So fucking scary. Niech ktoś mi powie, o co chodzi. Bo dechy mam, kurwa. A, otwórz gnoju! Psychiatryk. No. Zaraz zacznę mówić do siebie. Cześć, lampa. Cześć! Co tam? Pieprzone łóżko. Oj, oj. Eh. Eh. Kurwa, ale tyż Marian jesteś. Marian, dajesz czadu. Czekaj, muszę poszukać jakiegoś przejścia. Ty, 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 ty. Czekaj. Eh, przeciśnij się, kurwa, przeciśnij się. Przepraszam za te przekleństwa. Ale jestem zdeczka podenerwowany. Znowu jest moment, w którym nie wiem, co zrobić. Poczekajcie. Może będę miał jakąś notkę. Niestety nie mam. Uhuhu. Ej, albo jestem na tyle denny, że nie wiem, co zrobić, albo nie wiem, co mam zrobić. No, dalej! Ej. Gorzej, jak mi to było potrzebne. Ech. Nie przecisnę się. Przesuń dupę. Albo w tą stronę, albo w tą stronę się zdecyduj. No taki chudy to ja nie jestem. No jak w kidrze muszę zrobić tak.
Kurwa, kurwa. Nie no, stanąłem. Mamo, dlaczego? Może muszę się tego najeść. Żygi. Ja już wiem, co to jest. To jest ektoplazma kosmitów. Ale żem odkrył. <laughs> No dalej. To mi się nie zaczyna już podobać, ja przepraszam bardzo. Się pytam, kurwa. Otwarte drzwi, więc się otwórz. Komu ja mam przyjebać, co? Wiaderko wyjebałem. Się okaże, że mi wiaderko było potrzebne. U, to było zajebiste. Przesuń to łóżko w pizdu. Ech. No dobra, no i odsunęło się i co teraz? Na! Rage mode. What the fuck? O kurwa, ale się Marian wnerwił. O, jest przypał. Marian ma agro, patrzcie, jak się trzęsie. Zaraz się zamieni w jednego z nich. O, dajcie zupy. Czego chodzisz? A! <laughs> Jak kit, że tak. Eee, kurwa. Tu nic z tym nie mogę zrobić. Hu. Hu. Nie no, zjebałem coś. Znowu jestem czerwony. Pieprzone rolety. No, zajebie im. Hu.
Ale mnie załatwili. Tutaj, nie? Zobaczymy. Ciekawe, czy muszę daleko biec. No chodź, skurwielu. No. A, kurwa! Chodź no, suny. Spierdalaj! Oż ty, chuju ty. Gdzie jesteś? Drugi był jebany. Sukin kot, ale jest brzydki. <laughs> Skurwiel. Dobra już, dobra, już to przerabiałem, ty fagocie zasrany. Jeszcze ci kurwa jebnę beczką w ryj. Jestem posrany. You see, low. Make sure to stay in the light and try to make progress. The cell door is locked. No dobra, dobra, inna droga wyjścia. To co ja kurde zrobię? Nie wiem. Nie wiem. Że ja faktycznie muszę tędy wyjść. Ej. Wiaderkiem to jebnąć? Wiaderko jest metalowe. Szlak. Już tu ciemno, czojeba dostanę. Nie, no tak raczej nie wyjdę stąd. You fucking bastards! Tak, kurwa, ale żeście poszaleli. No chyba se kurwa ktoś ze mnie żartuje.
Wielki Bob. O matko. Ale zrobiłem kupalca. Siemka, Jackie. Ja się pytam, kto ich w takich pozycjach ustawia. <laughs> Kurwa. Porno! Nie patrzeć! O matko, mogę to dotknąć? Zakryj się, zboczeńcu. O. Dupsko ci prześwituje. Ale jaja! Rzut za trzy! <laughs> Kurwa, no nie! Hu! Nie, nie udało się. Nie wierzę w tą gierkę, nie. Ona jest przezajebista. Rzuciłem mu nożem w dupala i... Holy shit. Chodź, muszę pogadać z kolegą. What's up, dude? What's up? Dobra, starczy. Yo, yo, pick up the phone. What's up? Ale mnie wali na palnik. Uuu, próbki. Om, nom, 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 nom. Nienawidzę beczek. Beczki są złe. Hu. Yy, dzień dobry, czy pani sobie zamawiała yy, może yy, udko? Yy, a bardzo całą nóżkę? Proszę bardzo. Yy, dobra, to rączkę, proszę. O, jeszcze raz tutaj widzę zamówienie poszło, ktoś głodny. O, widzę. Zamówienie na całą klatę. Ole owłosiona. Prezentacja. Dum, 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 dum. Czekaj, dołożę ci do tamtego, będzie mu bardziej mniej smutno. Co się kurwa stało? Jesus Christ, this is so fucking scary shit. Drzwi się chyba otworzyły. Masz, kolegę. Nie będę tego czytał, tylko po prostu bang! Zrobię sto. Bang! Poczekam sobie chwilkę. Sorry, że wam teraz psuję atmosferę, ale sobie szybko to spróbuję przeczytać. Jak coś, to sobie zatrzymacie film. Bang. Oj, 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 przepraszam was. Wracam. Druga strona. Bang. I po prostu sobie zatrzymajcie i doczytajcie.
Say hallelujah! Dobra, starczy. Okej. So what now? Tu się jakaś pinda darła. Mamy to. Okej. Dobra. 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 Wyszliśmy. Jest cool. Mam igłę. Ale to wszystko w tym odcinku. <laughs> Ale was zrobiłem. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie. Co najważniejsze, subskrybujcie. Guziczek do subskrybowania jest nade mną. Tu, albo tu. Nie wiem. Tu. Tu jest gdzieś guzik do subskrybowania, więc klikaj go i dołącz do grona towarzyszy i oglądaj moje filmy, aby być na bieżąco z tym, co nagrywam. Tak. Nie, no ja je sobie robię, ale subek by się przydał. A co? Yy, dobra. To, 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 to. Do zobaczenia, towarzysze. Do następnego odcinka. Ahoj.